Witaj. Jeśli nie potrafisz zwiększyć swoich dochodów, poświęć chwilkę i zapoznaj się z tym wideo. Czy masz za sobą wielokrotne próby zwiększenia swoich zarobków? Próby, które kończyły się niepowodzeniami. Czy te niepowodzenia rodziły frustrację? Frustrację i przekonanie, że nic ci się nie udaje, jesteś kiepski, kiepska. Jeżeli odpowiedź na któreś z tych pytań brzmi tak, może warto głębiej przyjrzeć się problemowi. Zastanowić się, dlaczego ci się nie udaje. Co możesz zrobić następnym razem lepiej? Co powoduje, że nie możesz zwiększyć swoich dochodów? Co powoduje, że nie możesz zrealizować takiego celu? Okazuje się, że jest 5 głównych czynników, które wpływają na to, że nie osiągamy celów, że nie spełniamy swoich marzeń. Poznaj je, żeby je pokonać, żeby nie pozwolić im znów pokrzyżować ci planów. Jakie jest te 5 czynników? Odpowiedź znajdziesz w przygotowanym specjalnie dla Ciebie darmowym raporcie. Darmowy raport można pobrać po kliknięciu w link, który znajduje się na dole w opisie do tego wideo. Pod linkiem znajduje się formularz, gdzie można zapisać się na raport. Dziękuję Ci za uwagę i jeszcze raz zapraszam do zapoznania się z darmowym raportem.